Ogłoszenia duszpasterskie. Trwa miesiąc październik. Bardzo serdecznie zapraszam na nabożeństwa różańcowe dla dzieci w dni powszednie o 17:00, natomiast dla młodzieży i dorosłych po mszy o 18:00, w niedzielę o 16:15. Dzisiejsza niedziela to niedziela misyjna. Początkuje tydzień misyjny przeżywany w tym roku pod hasłem Idźcie i zapraszajcie wszystkich na ucztę. Taca zbierana podczas mszy w dzisiejszą niedzielę zostanie przeznaczona na potrzeby misji. W kościele w Dzikowie o 15:00 odbędzie się program słowno-muzyczny dedykowany świętemu Janowi Pawłowi II, szczegóły na plakacie. We wtorek przypada rocznica poświęcenia Bazyliki Katedralnej w Sandomierzu, uroczystość o 18:00. U nas msza święta i nabożeństwo ku czci świętej Rity połączone z nabożeństwem różańcowym. W środę, przywołując świętego Jana Pawła II, patrona szkół katolickich w Tarnobrzegu, o godzinie 10:00 zostanie odprawiona msza święta, a później społeczność szkoły zarówno podstawowej, jak i średniej spotka się w sali teatralnej. O 18:00 msza i nowenna do Matki Bożej Nieustającej Pomocy połączona z różańcem. Zachęcamy do udziału w tym pięknym nabożeństwie i pisania na kartkach próśb i podziękowań do Matki Bożej, które są odczytywane w czasie nowenny. Po nowennie w środę bardzo serdecznie zapraszam do sali parafialnej posłańców dobroci. Zostanie przekazany list Otwarte Serca na listopad, w którym umieszczone są poszczególne rejony, bloki na listopad, kiedy będziemy modlić się za naszych bliskich zmarłych. O 17:00 w środę w kaplicy adoracyjnej czuwanie modlitewne Legionu Maryi. W piątek wspomnienie świętego Jana Pawła II. W przyszłą niedzielę obchodzić będziemy uroczystość rocznicy poświęcenia naszego Kościoła. Będziemy dziękować za wszystkich dobroczyńców, tych, którzy przyczynili się do budowy tej pięknej świątyni, ale także i za to, że my stanowimy ten Kościół jako żywa wspólnota.
W tym tygodniu o podjęcie dyżuru bardzo proszę mieszkańców bloku przy ulicy Marii Dąbrowskiej 31. Proszę o podjęcie tego dyżuru w poniedziałek i piątek sprzątającym w ubiegłym tygodniu. Serdecznie dziękuję, Bóg zapłać. W każdą niedzielę nadawany jest program zatytułowany Duchowy Poradnik. Zachęcam do korzystania. Zbliża się listopad, miesiąc szczególny poświęcony pamięci naszych drogich zmarłych. Kościół nieustannie powierza w modlitwie zmarłych, gdyż droga do wiekuistego odpoczynku jest dzięki miłosierdziu Boga ciągle otwarta. Wypominki są wyrazem miłości, jedności całego Kościoła pielgrzymującego na ziemi i tego, który przeszedł już granicę śmierci. Pisząc imiona zmarłych na kartkach wypominkowych, a następnie odczytując je, wyrażamy wiarę, że imiona naszych zmarłych są zapisane w Bożej Księdze Życia. Wypominki będzie można składać w wyznaczonym dniu w listopadzie i oczywiście serdecznie zapraszam na tę modlitwę, a ten harmonogram zamieszczony zostanie w gazetce Otwarte Serca. Proszę również, aby w danym dniu wyznaczonym rejon, który poprowadzi modlitwę, przygotował komentarz, czytanie, psalm, modlitwę wiernych i dary ofiarne. Kartki wypominkowe będą także wyłożone w kaplicy Wieczystej Adoracji. Pragnę bardzo serdecznie podziękować za zaangażowanie w prace prowadzone przy Kościele, ofiary składane na potrzeby parafialne. Dzisiaj odbędzie się głosowanie nad budżetem obywatelskim z naszego osiedla. Zachęcamy do głosowania internetowego lub stacjonarnego. Równocześnie tego dnia, dzisiaj o 13:00, piknik rodzinny przy szkole numer 10, a dochód przeznaczony na dokończenie prac przy budowie hospicjum w Miechocinie. Zachęcam do nabywania i czytania prasy katolickiej, Niedzieli Gościa Niedzielnego. Państwowa Akademia Nauk imieniem Stanisława Staszica w Tarnobrzegu we współpracy z ojcami dominikanami ma zaszczyt zaprosić na wykład Współczesne oblicza depresji, diagnoza, terapia, przeciwdziałanie. Ten wykład będzie 21 października w budynku Państwowej Akademii Nauk. Pozdrawiam wszystkich parafian, gości, życząc dobrej niedzieli, dobrego wypoczynku. Pamiętajmy, aby w tym czasie miesiąca października Także być wdzięcznym za modlitwę, którą może i w naszej intencji ofiaruje wiele osób, i my odwdzięczajmy, modląc się za tych, którzy tej modlitwy potrzebują. Dla jubilatów i solenizantów wiele łask płynących od świętych patronów za ich pośrednictwem od Pana Boga. Szczęść Boże, dobrej niedzieli.